Siema mordeczki, z tej strony Człowiek Artysta. No właśnie, z tej strony Człowiek Artysta. Witam Was dzisiaj z Grudziądza. Zaczynamy akcję. Zobaczcie, tak wygląda linia. Tutaj mamy osiedla. Mamy taki wiadukt. Trasy szybkiego ruchu. I co? Zaczynamy. Pewnie zastanawiacie się, co tutaj robię na Kujawsko-Pomorskim. Otóż prowadzę warsztaty graffiti niedaleko, w Kijewie Królewskim. A tutaj po prostu nocuję. Powiem wam, że zwiedziłem trochę miasto. Szczecinę. Jest bardzo dużo graffiti. Jestem naprawdę miło zaskoczony. Całe miasto jest piękne, dziewięćdziesiąt cztery tysiące mieszkańców. Metra nie ma, ale tramwaje są. Więc jak najbardziej można podróżować po mieście. Zobaczcie, dopy. Nasi tu byli. Nasi tu byli. I następna praca. Piździ trochę, ale ma być cieplej. I lecimy dalej. Zobaczcie, ile kenów leży. Blaki, dopy. Tam w oddali widać srebro. Zobaczcie, krajobraz leśny. Powiem wam, że znajdujemy się centralnie blisko Wisły, więc Grudziądz jest naprawdę niesamowitym miejscem, jeżeli chodzi o zwiedzanie. Lecimy dalej. Chodzimy przez tory. Tak mniej więcej to wygląda. Lecimy dalej. Grudziądz City. Mogę się mylić, ale ta osoba kojarzy mi się z postacią z Chip i Dale'a.
Tam zobaczcie, jeszcze mamy wrzuty tutaj na linii. Tak wygląda to z tej strony. Grudziądz jest naprawdę pięknym miastem zabytkowym. Ma naprawdę niesamowity rynek. Dużo zabytków. Tak jak wspominałem, miasto leży nad samą Wisłą, więc podejrzewam, że przebiegały tutaj kiedyś szlaki handlowe niedaleko Torunia. Jest też bardzo fajna wieża, na którą można wejść, więc serdecznie Was zapraszam. W tamtym roku byłem tutaj na warsztatach z wycinania kolaży niedaleko w Chełmnie. Też bardzo fajne miasteczko. Powiem Wam, że na pewno przyjadę tu jeszcze nie raz. Na pewno skontaktuję się bardzo chętnie z jakimś lokalnym artystą, żeby oprowadził mnie po ściankach, bo tego naprawdę jest dużo. Słońce wychodzi, jest dobrze. O dwunastej zaczynam warsztaty z rzutów, tak jak wspominałem. Więc mam nadzieję, że pogoda będzie sprzyjająca. W sumie i tak jest dobrze, bo nie piździ. Dużo osób pytało się, co ostatnio u mnie słychać. No powiem Wam, że naprawdę mam ostre yy, zapieprz, brzydko mówiąc. Ponieważ cały czas coś się dzieje. Relacje, relacje, jeszcze raz relacje, warsztaty i projekty. Powiem Wam, że ten rok naprawdę będzie płodnym rokiem dla mnie.